Do tego zapisu, tak?
Ja mogę to sprecyzować po prostu, jak to ustawa przewiduje.
No ale my to mamy wyjaśnić dopiero.
Ale no, bo to jest jasne, ustawa omawia to wszystko.
No bardzo proszę, ale krótko.
Tak, króciutko. Tak jak stwierdził pan radny Bartosz Sobański, to nie jest charakter prawotwórczy, tylko deklaratywny. Państwo deklarujecie wystąpienie zdarzenia, które polega na łączeniu zasiadania w zarządzie, bycia członkiem zarządu jednostki, firmy czy stowarzyszenia użytkującej mienie gminne w działalności gospodarczej, a działalność gospodarcza była prowadzona, byłem jej świadkiem, między innymi z funkcją radnego. I ustawa jednoznacznie zabrania łączenia tych dwóch rzeczy. I to jest fakt.
Szanowni Państwo, myślę, że nikt z nas tutaj nie chce ukryć tego, że kolega jest w zarządzie, zresztą sam się do tego przyznał, prawda? Natomiast mamy wątpliwości, ponieważ jego członkostwo ma tam charakter społeczny. I mamy wątpliwości właśnie co do tego czerpania korzyści. I właśnie to ma wyjaśnić komisja, prawda? I tylko tyle, dobrze.
To pan radny później składa sprzeciw i sąd to rozstrzyga. To, o czym pan przewodniczący w tej chwili powiedział.
Czy ja mogę, panie przewodniczący, zapytać, bo to naprawdę pan radny Śmiłowski jest stawiany w niekomfortowej sytuacji, szanowni państwo, bo tu mu się zadaje pytania.
Natomiast faktem jest łączenie.
Pan za plecami pana Śmiłowskiego,
Bo tylko tu było wolne miejsce.
proszę pana, pan kręci. Państwo, no ja rozumiem, że na tej sali są grupka osób niezadowolonych z tego, że ja jestem burmistrzem, że tutaj rada ma
Nie, proszę doprecyzować.
Spokojnie, jedna osoba mówi.
taki kształt, a nie inny, tak? I państwo jakby nie możecie się z tym cały czas pogodzić, ale ja bym prosił, bo tutaj pada tak, że pan radny, czy jest w zarządzie, tak? Pan radny odpowiada, że jest w zarządzie, to ja chciałbym, żeby dopytano również ze strony tego medium, czy pan radny czerpie jakieś korzyści w związku z tym, że jest w zarządzie, tak? Bo się go tutaj przedstawia, szanowni państwo, już się robi jakąś tutaj komisję śledczą i dlatego no ja widzę, panie przewodniczący, ja panu współczuję, bo my nigdy jeszcze do tej pory nie pracowaliśmy w takich warunkach i podczas takich ataków i tego typu działań. Także no przyznaję, nie jest to komfortowa praca dla nas samorządowców, ale widzimy, że no, wieczór burmistrzem został i nie wszyscy z Państwa się są w stanie z tym pogodzić. I no jeszcze będziecie Państwo musieli to wytrzymać. I rada, kształt rady jest też taka określona przez mieszkańców i z tym też Państwo no, musicie się pogodzić i jakby no to uszanować, tak? Wiem, że to dla Państwa jest trudne.
Dla tej grupki tutaj nie przypadek, że no, patrzę na radnego Śniegowskiego i pana Grasia, ale no proszę o uszanowanie tego, tak? I jakby no, żeby mieć też to na względzie. I nie wiem teraz, kolego Jurku, ja chciałbym zapytać, bo skoro już padło i pana tak się przesłuchuje, czy pan, nie wiem, czy pan pobiera wynagrodzenia, pan jakiś ma tutaj, może pan odpowiedzieć na to pytanie, czy pan by nie chciał, tak? Bo myślę, że filmuje to pan Graś za pana plecami, Bazar pana filmuje z prawej strony, pan Graś za plecami i warto, żeby to wybrzmiało.
Dziękuję panie burmistrzu. Szanowni Państwo, dopuszczam do głosu kolegę Jurka.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Panie, Panowie.
Proszę do się nie zgłaszać.